A oto i tężnia numer 1. Tak wygląda trochę z innego punktu Ciechocińska tężnia numer 1. Potężna budowla. To jest kraniec tężni numer 1. I zaraz obok zaczynają się tężnia numer 2 i numer 3. Już tam nie pójdę, bo to jest dodatkowe ze 3 km. W sumie w tą i z powrotem. Wrócę wzdłuż tężni numer 1, tylko po drugiej stronie. I tak to tutaj wygląda. A będę szedł wzdłuż tej tężni.
Tak. Ale to tutaj możemy chyba, nie?
No tu tak i wyjdziemy tam i wystarczy.
I tam do samego początku ponad 500 metrów.
No więc jestem przy tężni tej głównej, numer 1 w Ciechocinku. Jestem bardzo zadowolony. Rzeczywiście tu mikroklimat jest troszkę inny niż w centrum miasta. Podobny zresztą tak jak w naszym sanatorium pod tą mini tężnią. W ogóle jestem zadowolony z tego pobytu tutaj w sanatorium. Nie jest źle. Sympatyczne, choć wiadomo jakie towarzystwo. Jest dobrze. Oby tak było do końca. Pozdrawiam wszystkich.